Witam Cię w kolejnym odcinku, a dzisiaj Ci opowiem, jak przykuwać wzrok kobiet, jak wchodzisz do jakiegoś pokoju na imprezę, być może też, albo na jakąś domówkę. Więc pierwsza sprawa, mowa ciała i postawa. Jak wchodzisz podgarbiony, jesteś niezdecydowany, plączą Ci się nogi, wchodzisz jakiś taki nerwowy, krępujesz się tych kobiet, no to nie będziesz przykuwał ich wzroku, tak, na sobie, nie ma nawet mowy, więc Ty musisz mieć wyluzowaną mowę ciała, ale jednocześnie zdecydowaną, pewną siebie, barki oczywiście odsunięte do tyłu, klata wypięta i poruszasz się w pewny siebie sposób. I oczywiście wtedy jakby masz tą energię w sposobie bycia i kobieta od razu często odnajduje w tobie męskie cechy. Ważne tutaj przy tym, żeby nie przegiąć, bo jak ty się tak za bardzo wygniesz i będziesz chodził jak Terminator sztywno, no to będzie to wyglądać śmiesznie, tak? Chodzi o to, żeby to wyglądało naturalnie, ale w taki sposób, jakbyś się wtapiał w mowę ciała osoby, która cię obserwuje. Poruszasz się stanowczo, swobodnie, ale w sposób jednocześnie dosyć taki nie za szybki, żeby dziewczyna miała czas to zauważyć. Więc to jest pierwsza rada. Cokolwiek robisz, bądź stanowczy, opanowany, konkretny, zdecydowany. Budujesz w ten sposób w kobiecie wyobrażenie, że jesteś facetem, który no, ma tą pewność siebie. Kolejna kwestia. Uśmiech na twarzy. Bardzo często tego Wam brakuje, albo ten uśmiech jest połowiczny, to znaczy nie uśmiechasz się pełną gębą, tylko gdzieś tam kąciki ust do góry z jednej albo z drugiej strony podskakują, unoszą się i wtedy to nie jest pełny uśmiech, więc tak się często zachowujemy, kiedy nie ufamy drugiej stronie psychologicznie, czy to kobiecie, czy być może kolega ci opowiada jakiś głupi żart, ciebie to nie bawi i wtedy właśnie często będziesz się uśmiechał kącikiem ust, a nie pełną gębą, tak? Więc jak się uśmiechasz, to musi być widać po tobie te emocje. Idziesz uśmiechnięty, zadowolony i ona po prostu to widzi, tak? Energia przykuwa uwagę dziewczyn. Kiedyś nawet takie zdanie dałem moim kursantom w klubach. Chłopaki, jak wchodzicie do klubu, znajdźcie sobie najlepiej oświetlone miejsce, rozłóżcie się tam, jakbyście leżeli u siebie na materacu w domu i uśmiech, uśmiech, potężny uśmiech od ucha do ucha. Nie da się nie przykuć uwagi jakiejś kobiety, ponieważ energia pozytywna tym bardziej jest zaraźliwa i kobiety bardzo chętnie łapią kontakt wzrokowy z facetami, którzy są zadowoleni z siebie, uśmiechnięci, pozytywni, ponieważ to im się kojarzy z pozytywnymi emocjami. I oczywiście często zauważysz, że dziewczyna, kiedy masz taką energię, sposób bycia, utrzymuje dłużej z tobą kontakt wzrokowy. Też nawet obraca się w twoim kierunku, uśmiecha się. W klubie nawet to może być tak, czy na jakiejś domówce, chociaż na randce też oczywiście, czy na spotkaniu, że się pochyla. I to pochylanie się nad tobą może też sugerować taką postawę uległą, więc tym bardziej jak siedzisz z dziewczyną, Coś jej tam mówisz, to ona jak się pochyla, oczywiście pokazuje często postawę uległą, chociaż nie zawsze, bo na przykład w klubie może być tak, że jest za głośno i nie słyszy, więc to w tym momencie nie będzie wcale oznaczać, że ona jest uległa, ale też to możesz w sprytny sposób zaplanować, żeby ona się pochylała nad tobą i żeby sobie też zakotwiczyła tego typu tutaj zachowanie. Po prostu jak kończysz jakąś kwestię, wypowiedź, zaczynasz mówić cicho albo kończysz w taki sposób, że ona nie potrafi zrozumieć, co powiedziałeś i ona się pochyla, tak jakby nie słyszała. Więc zacznij przy kobiecie mówić coraz ciszej w sytuacji randkowej, gdzieś tam, czy jak się spotkałeś nawet, a zobaczysz, że często ona się zacznie pochylać, a jak się zacznie pochylać, zacznie być coraz bardziej uległa. Przetestuj tą metodę, bo dawało to ciekawe rezultaty, jak to stosowali moi kursanci. Dziewczyny się bały, że nie rozumieją, co mówi facet, że coś z nimi jest nie tak, tłumaczyły się, że nie słyszały, co mówił mój kursant i oczywiście to powodowało, że też bardziej się interesowały, bardziej się angażowały. Jest jeszcze jeden taki ciekawy sygnał zainteresowania dziewczyny, o którym nie mówiłem i bardzo często on się pojawia dopiero po pocałunku, tym bardziej jak zrobiłeś pocałunek w pewny siebie sposób, dziewczyna w przypływie adrenaliny po prostu jest rozanielona, rozochocona, nakręcona i co się dzieje? Źrenice tej dziewczyny się powiększają, tak? Ten wpływ adrenaliny, tych emocji bardzo często będzie powodował powiększone źrenice i to jest jakby normalny efekt, jeśli wykonałeś ten pocałunek w sposób tutaj zadowalający dla kobiety. Także zwróć na to uwagę, czy właśnie te źrenice się powiększyły po pocałunku, czy być może ten pocałunek był na tyle słaby, ty ją tam cmoknąłeś, że w ogóle nie zrobiłeś na niej wrażenia, bo tutaj też jesteś w stanie ocenić, czy jej się podobasz, czy nie. Wyciągnij z tego wnioski, co powiedziałem. Pełny mój materiał, uległa kobieta, 30% taniej do czwartku do północy, jeszcze tutaj do jutra, także zobacz sobie sam, bo zdecydowanie jeden z lepszych materiałów, gdzie pokazuję, jak nauczyć kobietę uległości, żeby robiła to, co chcesz, żeby latała za tobą, żeby cię prosiła o spotkania, o chodzenie. Oczywiście też dzięki temu nastawienie kobiety, którą już znasz, może się zmienić. Możesz odzyskać dziewczynę, sprawdź, bo to działa, 30% taniej, do jutra do północy cały materiał. Tutaj masz linka kurs.uwodzeniewdzien.pl/promocja. Zobacz, jak łatwo można nauczyć kobietę uległości i dzięki temu one będą inwestować w relacje emocjonalnie o wiele więcej. Zobacz sam, bo to działa. A jutro o północy niestety, ale podnoszę cenę.